Dzisiaj pokażę Wam film, w którym zaprezentuję haka do Metina. Nie wiem, czy on działa tylko na prywach i czy na PL-u też, ale nie wiem, bo nie sprawdzałem. Więc tak, o tym haku chodzi o to, w tym haku chodzi o to, że możemy atakować ludzi z mniejszą rangą lub ludzi z innego królestwa w tym polu ochronnym. I nie wiem, czy on działa tylko w Ino, czyli w niebieskich, ale chyba w czerwonych i żółtych też. Nie wiem, bo nie sprawdzałem. Najpierw pokażę, jak go ściągnąć i zainstalować, a potem pokażę, o co w nim chodzi. To tak, wchodzimy w przeglądarkę internetową. W Google wpisujemy bezpieczna strefa w Ino. Wchodzimy w to pierwsze, tam to jest forum takie z cheatami i tak dalej. I tu mamy link do ściągnięcia. Tu skan, jak ktoś chce. Tak, tutaj wklejamy. I tutaj ściągamy przez regular download, chyba że ktoś ma tu, to można HXP download. Jeszcze w opisie filmiku będzie ten link też. Więc tak, gdy go już ściągniemy, to tak, wchodzimy w niego i oprócz tego pierwszego kopiujemy wszystko C1, C1, C3, C3, kopiujemy wszystko i wchodzimy w naszego Metina, w folder pack i wklejamy tutaj. I już wszystko powinno być gotowe. Następnie, i teraz go pokażę, o co chodzi. Wchodzimy w Metina, logujemy się. Jak ktoś chce, to mogę dać konto na ten Elite MT2, bo mi jest niepotrzebne. Tam jest W76 i łucznik 84 chyba. Więc tak, niech się zaloguje. <clears throat> Ach, zapomniałem, że się wcześniej zalogowałem, ale to już jeszcze raz. Logujemy się. To jest pierwszy level, więc swoich nie będę mógł nawalać. Ale od 15 już będzie można. Już mi się nie chce tam dobijać.
To tak. Najważniejsze, zresztą jeszcze raz na chwilę wyjdę z gry, bo nie mogę tutaj opcji ustawić, bo mam trochę za mało, za wielkie ustawione i film mi przeszkadza. Pomniejszę tam na tyle, może starczy. O, już luz będzie. Wchodzimy, logujemy się. No. Logujemy się teraz. Więc tak, najważniejsze co, to najpierw musimy wejść w opcję gry. Chwilę niech się włączy. W opcję gry. I tu jak ktoś chce, to zawsze. I tryb PvP to jest najważniejsze. Musimy ustawić wrogi, żeby móc swoich nawalać z mniejszą rangą. I już powinno być wszystko ok. Ja zaprezentuję na tam z innego królestwa, na przykład na sklepiku, bo swoich nie mogę bić, bo nie mam 15 levela. I widzicie? W strefie ochronnej możemy bić. I gdy wywalimy za strefę ochronną, możemy tutaj już go ubić i mogą nam wylecieć rzeczy. Więc tak, tutaj na przykład tego nie będę mógł. No tak, bo nie mam 15 poziomu. Ale to na pewno powinno wam działać. No i dziękuję za obejrzenie filmu. Jeszcze raz przypominam, kto by chciał konto, 84 Archer i 76 Wojownik, proszę do mnie pisać. Więc to by było na tyle. Dzięki, do zobaczenia później.